Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Schweppes, a to jest Jarkendar. I za... A, tfu. A to jest wejście do Jarkendaru, teoretycznie, grobowiec. Jakieś jaskinie. W, za, w serii zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka ze Schweppesem. No. Chciałem być fajny, ale się nie udało. <laughs> Ale dobra, nieważne. Chodzi o to, żeby była dobra zabawa, nie?
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Ty, zamiast tu plotkować, to może byście się zajęli swoimi zadaniami. Cześć, Kronos.
To ty?
Drz.
Nie masz dużo odwagi. Masz szczęście, że minęło.
Co?
Moi mają w jednej nie udało.
Tak.
Czemu? Powie.
To się w cholerę przyda. Moment.
Powie.
Miksturki też. Leczenie też się przyda. Światło mniej, ale i tak weźmiemy. Trzy na zapobiegawczo. Merdarion, jak tam praca?
Ja te krypty bez trudu. Ludzie byli tak zajęci swymi codziennymi obowiązkami, że nikt nie przyjrzał się tym budynkom. Nie mam na to innego.
Heh.
Jakie masz zadanie?
Próbuję ustalić, dokąd pomagam też Nefarius. To pewne. Nie.
Naprawdę?
No pewnie. Muszę, ale na...
O.
I po prostu... Albo...
O.
Wyduś to z siebie.
Znowu ryzykujemy.
No dobrze. Z tego co...
Co w tym takiego?
W Khorinis wygląda na to, że kamień teleportacyjny ukryty w tych salach przenosi prosto do portu.
Heh.
Jednak...
Dobra.
Gdzie? W komnacie ze...
Okej.
Napra... Nie, skoro naleg.
Okay. <laughs> Dobra, my znaleźliśmy jeszcze jeden.
Gdzie są pozostałe? Znaleźliśmy jeszcze tylko jeden. Mniej w pobliżu...
My oprócz tego znaleźliśmy jeszcze jeden przy tym orku. O, Myxir, on nas będzie uczył języka budowniczych. Gdzie tutaj cały alfabet. My coś tam, strzałka w górę. Ciekawe, wszystko w porządku?
Wszystko w...
Masz dużo odwagi.
Co tu robisz?
Co tu?
Uczę się. Język każdy z nas musi się go nauczyć. Budowniczowie używali kamien...
Ale z dupy się go tak nauczyłeś? Hmm.
Za nie dla kogo?
Tak.
Czy...
Tutaj są trzy poziomy tego języka. My na razie nie umiemy żadnego. Czy jesteśmy w, w czarnej dupie? Portal. Tutaj będziemy musieli wsadzić ornament. A na razie pogadamy z nim. Eee,
Co ty tu ro... Myślałem, że cię prawie.
prawie.
Jest strasznie.
<laughs>
Naprawdę. Wiesz, gdzie? Według insk... Wygląda z pomocą... Zawierają wskaz... Masz. Zazna... Rozejrzyj. Zwracaj uwagę. Mogą wyglądać rozmaicie, jak wielki, nieregularny... Ale po co?
No.
Tutaj, a zresztą, nieważne. Po prostu budowniczowie, jak teraz ich nazywają, yy, zamknęli portal. W, yy, we, na razie są takie hipotezy w tej, w tej części fabuły, że po prostu zamknęli, aby odciąć go od innej części świata, bo coś tam się stało, ale jeszcze nie wiemy co. Oczywiście dowiemy się w kolejnych momentach. Cyk. Dowiemy się w kolejnych momentach gry. Tudum, tum. Ta muza też jest super. To i ta mu-, i ta przy Jarkendarze jest świetna. Po prostu. Ale słońce jebło. Jakby tak teraz świeciło. Tu dupa, burza musi być. Wiecie co? Ja robię na chwilę cięcie, muszę gdzieś zadzwonić z wy. Okej, witam ponownie. Sorry, sorry. Ważna sprawa. Eee,
A Innos w swej mo...
Ej, ty!
na razie nic. Udajemy się do pierwszego kamiennego kręgu, który jest przy farmie Lobarta. Tam na po-, o, sorry, gdzie na początku... No widzicie?
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Ten nad farmą Lobarta taki.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Spotkamy tam pewną osobę. Zobaczymy, czy zobaczycie jaką. I pójdziemy na poszukiwania dalsze. Ła, ale mnie wygięło. Hmm. O! Lol. U mnie czasem tu stoi w majtkach. <laughs> Taki bóg czasem jest.
No.
By, a zatem udało ci się. Jeżeli mówisz, Ale z ciebie masz ją ze...
Pewnie.
P. Świetnie. Mam na...
Okej, masz.
Da... Zgo... Praw...
Okej, szukasz czegoś?
To takie oczy. Interesujący. Z... Należysz więc do wodnego kręgu? Tak. To dobrze. Znalazłeś... Znam miejsce. Ten kamień teraz...
No. To bardzo dobrze. Mechanizm jest taki. Obojętnie w jakiej kolejności. Um, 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 um. Zawsze jest na tym dalszym. O. Dupa. Nic się nie stało.
Hej!
Przynajmniej nie jest tak jak z innymi.
Uruchomiłem mechanizm. W takim razie wieśniacy Lobarta mieli rację. Powiedzieli, że ktoś już kręcił się przy tych kamieniach. Nagle znikąd pojawił się kamienny strażnik i ich zaatakował. Farmerzy wezwali straż, żołnierze paladynów, a ci przyszli i zniszczyli potwora. Przeszukałem już cały teren. Jeżeli był tu jakiś ornament, mają go teraz paladyni.
Uuu. Uuu, no to w takim razie pójdę.
W tak... Dobrze, pójdę do...
Okej. Pójdziemy do miasta i do Lorda Hagena. Hmm. W sumie ciekawe. Wydaje mi się, że osobą, która majstrowała, był Grek. Przynajmniej tak myślę. A w sumie jestem prawie pewien, ale...
To było oczywiste.
Bo znamy typka, że on lubi takie rzeczy.
Przecież wiadomo od dawna. To było oczywiste. Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Hmm, hmm.
Minos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
A, podobno nie można paradować w tej zbroi przy ludziach, aczkolwiek nam nic za to nie zrobią.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Eee, dziesięć kafli jeszcze, kurde.
Tragedia. Hmm.
Jeśli weź.
Dziękuję. Do widzenia. He. Kiedyś za cholerę nie rozkminiałem tego. Z tym Jarkendarem.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dopiero trochę później.
No widzisz, już mi lepiej.
Kawalor mówił, że mamy się z nim spotkać tam.
Musiały pojawić się problemy.
No, pójdziemy teraz do niego i powinniśmy go o tym powiadomić mniej więcej.
To naprawdę nie mój problem.
Do... Widzisz?
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie. Ani jasność, ani mrok.
Hmm.
Stanął więc.
O cholera. Wiecie co? Ja muszę na chwilę spadać. E, dogram za chwilę tę część odcinka. No to do zobaczenia za chwilę. Znaczy no, dla was za chwilę, dla mnie nie wiem. Jak będę miał czas, to dogram resztę. Na razie. Okej, jestem. Jednak udało mi się to zrobić trochę szybciej niż myślałem i udało mi się teraz dzisiaj to nagrać, w ten sam dzień, w który skończyłem. <clears throat> Ale parę godzin później, ale i tak mam nadzieję, że dużo nie straciłem. Nie urwało mi się dużo. O, i równie ciekawie będę gadał jak... O, o ile gadałem ciekawie, ale mam nadzieję, że... że aż tak fest nie przynudzałem. I że nie będzie tak, tak, że teraz też tak nie będzie. Że teraz też tak będzie. Tfu, kurwa. Plączę się w swoich słowach. Mm. Ale każdy się myli. Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Chociaż jego pomyłką jest właśnie to, że nic nie robi. Ale głupia, ja się w filozofa bawił nie będę. Bo powiedziałem tylko co myślę. O, sorry, ściszyłem trochę głośnik. Wszystko wyrżnięte. Hmm. O, sorry, źle poszedłem. Albo dobrze, dobrze poszedłem, dobrze.
Hmm. W sumie z tą bronią moglibyśmy już wybijać orków w tym lesie, ale teraz mi się trochę nie chce też. <clears throat> Chcę jak najwięcej, najszybciej z fabułką ruszyć, żeby było ciekawie. Ładna latarnia.
Dzięki. Wdrap się po schodach na górę.
Heh. O, trochę nisko jak na latarnię, ale nie jest źle. Wolę czerwoną. Heh. <clears throat> Kurde, na jedno wychodzi. Tam siedział, tu siedzi. Jeden chuj. Szczaw królewski jest tu na górze. Zaraz wam pokażę gdzie. Wiecie, dawno w to nie grałem, ale kurde... Przypominam już sobie praktycznie wszystko, dosłownie. Tam jest ten wrak statku, o którym wcześniej mówiłem, że jakbyśmy płynęli, to do niego dojdziemy. Hmm. A szczawik królewski był przy takim lichym drzewku. Hmm. Tak bardziej wkopany w ziemię. O, widzicie? Jego prawie nie widać, tylko jakieś gówno wystaje z ziemi. Mam nadzieję, że się to przydało, że ktoś o tym nie wiedział. I mam nadzieję, że uda mi się stąd zejść. Czekajcie, zapiszę, bo mogę znowu zdedać. Czego nienawidzę. W ogóle, w ogóle, w ogóle. Jep, wybaczcie mi spadek F P S-u, wadrz. <laughs> Udało mi się chyba w dobrym momencie nacisnąć strzałkę w dół. Podobno to niweluje upadek. Aczkolwiek mi się to tylko zdarza z niskich wysokości. Przywołanie szkieletu goblina. E, tego pie-, takie pierdoły. Tam dalej jest ork. Badzio zły. Ale pff, wiecie co? Nam exp jest potrzebny. Będzie jakaś atrakcja oprócz samego pierdolenia i, i łażenia. Przynajmniej w końcu kogoś rozpieprzymy. Bo już mi się nudziło powoli. O psa. Lipsa. Dobra. Mam nadzieję, że...
Heh. No cóż. Tak w cholerę szybko mu nie spada to H P, ale ogarniamy i to jest ważne. Cholerna broń zaś mi się zablokowała. O kurwa, sorry ludzie, w poprzednim odcinku miałem wam pokazać mojego łucznika. Mi się zapomniało, to w tym wam pokażę. Uff, ubiliśmy orka. <laughs> Bić brawo, szybko. Nie wiem co tam dalej, bo tam też chyba był ork jeden, ale... Też jest ork. To kolejnego ubijemy, co? Chodź tu do mnie, kurwo. A. Heh. Czy jak mi trochę laguje? Sorry, musiałem się dać trafić teraz, żeby wyjść spod ściany. <coughs> Wolę to niż... A. Wyjdę na prostą z nim tylko. Okej, mamy równe szanse tutaj. To jest śmiertelne groźne mu się dać do siebie dojść. Najle- najlepiej trzymać go tak właśnie na dystans taki.
Okej, bo jak ork dojdzie, to ty, do ciebie już nie dojdzie w inny sposób. No chyba, że ich to jara. Ale jak ork do, zdoła do ciebie podejść, to jak już jest obok ciebie praktycznie i puszcza combo, bardzo ciężko z tego wyjść. Praktycznie nie da się walczyć. Oczywiście da się, ale nie z taką postacią, że dostajemy trzy hity i leżymy, nie? Tak jak teraz mam. Jest tam co? Jest tam coś? Na razie nie. Dobra, to... Wiecie co? Bierzemy smoczy korzeń i uciekamy. Ile mamy korzeni? Osiem? Osiem. Dziewięć, no. Dziewiąty odkupimy od Konstantina. Jak będziemy w mieście. No jak widzicie, nie wszystko oczyściliśmy. Zresztą to był pierwszy akt, więc nie ma się co dziwić. Zaraz do was wracam. Okej, czas mi się kończył. Dogram tylko końcówkę i pokażę wam mojego łucznika. Nie pokażę wam ten... Pokażę wam tylko tam stan zadań, mniej więcej takie pierdołki. Pasty? Nie, bagienne ziele. Hmm. Chciałem zrobić to, zagrajmy wy bez żadnego pada. Aczkolwiek jest to po prostu niemożliwe przy takim ryzykownym graniu. Chociaż może by się dało, nie wiem. Oczywiście, oczywiście, zabijamy. A. Okej. Bimbrownia wina. Tu leżą kusze, takie pierdółki. Ale nas to na razie nie interesuje. To dopiero w kolejnym akcie. Naszym celem jest ten oto krąg kamienny, w którym już byliśmy, jak zapewne widzieliście w poprzednich odcinkach. Kto nie oglądał, polecam obejrzeć. Eee, tak, zaraz wyskoczy na nas uzbrojony w kamienne ciało olbrzymi kamienny strażnik, któremu dojebiemy.
Tak, dojebiemy mu na stówę. Aż tak fest silni nie są. Dobra. Raz. Kolejny będzie tutaj. Zawsze jest w tym dalszym, zauważyłem. Od, te, od tego, który naciśniemy. Zawsze w tym dalszym. Chyba ten jest tylko wyjątkiem. Albo tu to leci od tej strony. I jest w tym pierwszym. No, dajesz. No. Heh. Dobra. Mamy po co przyszliśmy. Już mamy dwa ornamenty. W kolejnym odcinku pójdziemy na farmę Onara. <clears throat> Przy okazji wrócimy trochę do najemników na chwilę. Cholera, myślę jak tu ten level dobić i... Smoczych korzeni idzie zdobyć dziewięć maksymalnie, jeśli chodzi o znalezienie w Nocy Kruka. Podobno jest gdzieś jeszcze jeden przy smoku, aczkolwiek w Nocy Kruka chyba to wycofali, przy bagiennym smoku. I go tam nie ma na tym pieńku, na którym powinien być. <clears throat> Dlatego... Yy, dlatego po prostu będziemy w trze- chyba w trzecim akcie dopiero miksturki robić, albo zobaczymy, zobaczymy naprawdę. Tak. Teraz już sobie podejdziemy kawałek, żeby później nie iść, a tak to w następnych odcinkach już zrobimy całość. Hmm. Postanowiłem, że będę wrzucał je po jednym odcinku na dzień. A wiecie co? Dojdziemy do karczmy i wam zaprezentuję tamtą postać. Albo nie, teraz, bo mnie czas goni. No. Jakiś mądrala autem sobie gazuje po ulicy. A mnie to wkurwia. O, respawn. Zajebiście. Ale to dopiero w następnym odcinku.
Tutaj mały bonus. Ja się z wami żegnam na tej postaci. Pokażę wam teraz tego łucznika.
Mogę ci opowiedzieć o
Jak mniej więcej, jaka jest różnica, yy, co daje kradzież. Patrzcie, tutaj mam dwudziesty level, a ja już byłem w Górniczej Dolinie i wykonałem parę questów do, dla Wodnego Kręgu i tak dalej.
Nie mam czasu na
Dobra, to ja się z wami na razie żegnam.
Naprawdę nie mój problem.
Zaraz wczytamy kolejny, czekajcie, zapiszę. I po prostu wczytamy yy, tamtą postać, wam pokażę. Mniej więcej, jak to wygląda, tylko tam, tak jak mówię, ostatnio trochę sobie tam powpisywałem, e, chyba że nie zapisałem, bo chciałem sobie sprawdzić jedną rzecz. Czy będzie warto właśnie kupować e, ten miecze magiczne, żeby zobaczyć, ale chyba nie będzie tu nic naruszonego, czekajcie. Lol.
To było wiadomo od dawna.
O, widzicie, tak wygląda ta moja postać teraz. siedemnasty poziom. Najemnik, no nie jest super taka fest, ale jest dobra, tylko teraz bym trochę inaczej pakował z progami. Oczywiście z, w łukach mamy progi. Trochę brakuje do mistrza. Tutaj jest moment, gdzie się modlę zazwyczaj. Właśnie jak mam siedemdziesiąt, to się modlę do osiemdziesiątki, mniej więcej. Albo nie, jak mam sześćdziesiąt, to się modlę. No jakoś tak, nie wiem z czego te pięć. Chyba z paska mam pięć zręczności. Nie.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie wiem. Możliwe, że tak wpakowałem, ale tak to mniej więcej wygląda ta postać. Mm. Miecz mistrzowski, rapier. Miecz mistrzowski, jeszcze nie mamy miecza. To jest łuk kompozytowy właśnie, zdobyłem go w tamtej tej. Tam w tym kanionie. Kowalstwo tylko ten podstawowy mieczyk. Tak to wygląda mniej więcej. Może kiedyś nim dokończę grę, ale raczej bym zaczął od nowa. Bo po prostu nie umiem tak, że se wczytam save'a sprzed iluś tam i gram. Patrzcie, sprzed ilu jest ten save w ogóle. O, jeszcze z dwa tysiące jedenastego. No to... Oj. Ludzie, ludzie. Ten, tu miałem gdzieś... Patrzcie, tu mam z dwa tysiące dziesiątego postać. Tch. Tym łucznikiem już dokończy-, tym łucznikiem właśnie skończyłem już mniej więcej. Doszedłem do trzeciego aktu, już miałem maksymalną zręczność. Praktycznie miałem chyba sto dziewięćdziesiąt zręczności, jakoś tak.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Albo sto osiemdziesiąt. Wiem, że przy kruku już miałem sto siedemdziesiąt ileś i łuk najlepszy, smoczy łuk. I tak i siedemdziesiąt coś w łucznictwie. Ale później już mnie gra znudziła. Dobra, pa-, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.